Witam serdecznie. Moje nazwisko Bury Jarosław. Przedstawiam Państwu moją firmę Złota Rybka z Ostrowa Wielkopolskiego. Dla, dla Was dzisiaj, drodzy Państwo, szanowni klienci i hodowcy, mamy bardzo dobrą ofertę. Przygotowaliśmy regał na wdowy. Znajduje się i składa się z trzydziestu stanowisk. Ten regał został przygotowany dla Państwa poprzez konsultacje i poprzez wspólną naszą informację z rynku od naszych klientów, że jest takie coś potrzebne. Nie ma tego na rynku w takiej dostępności, jaką byśmy sobie, jaką by, wy byście sobie życzyli. Dlatego przygotowaliśmy dla Was ten regał. Regał zbudowany jest z następujących komponentów. Boki, czyli ściany wszystkie, które są zbudowane, jest ich sześć. Jest to płyta wiórowa dwunastka. Do tego mamy przygotowane siodełka. Siodełka są w szerokości osiemnastu centymetrów, czyli szerokość tego siodełeczka. Siodełko jest zbudowane z następujących elementów, czyli klocek drewniany sosnowy, tak on się składa, to jest drzewo przygotowane, jest suszone specjalnie, żeby ono było dosyć trwałe i wytrzymałe. Do tego ma nafrezowania, dwa nafrezowania, jedno pod spodem, na którym się trzymie na drutach specjalnych i drugie nafrezowanie jest pod kątem trzydziestu ośmiu stopni, po to, aby było przygotowane do niego siodełko, które siodełko jest wykonane ze sklejki. Jest to sklejka bardzo gruba, jest to sklejka siedmiomilimetrowa, dokładnie ona chyba jest, to jest liściaste drzewo, tak, zgadza się, to jest liściaste. Cały regał jest skręcony dwunastoma gwintami, tak zwanymi drutami gwintowanymi. Do tego oczywiście na zewnątrz wchodzą nakrętki, które poprzez dokręcenie powodują, że ten regał jest bardzo stabilny i w jaki sposób on się trzymie, jest trwały, jest estetyczny. Chciałem Państwu też pokazać również te wymiary, jakie regał przedstawia, czyli szerokość zewnętrzna, to światło tak zwane, ma dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. Wysokość tego regału to jest sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Tak wspominałem wcześniej, szerokość jednego siedziska to jest osiemnaście centymetrów, bo taka była konsultacja z naszymi hodowcami i tak sobie życzyli. Mamy też również w ofercie naszej regały na młode, ale one wtedy mają siodełka o szerokości dwudziestu trzech centymetrów. Teraz najważniejszą kwestią, gdzie dużo hodowców zgłaszało nam informację, co jest takim mocnym elementem przy zbudowaniu takiego regału dla wdów. Tu jest ta odległość klocka do przodu ściany. U nas wynosi ona siedem centymetrów dokładnie. To jest po to, żeby się ptaszki pomiędzy sobą nie widziały, samiczki, i później nie walczyły pomiędzy sobą. Szerokość tego klocka, na którym siedzą, jest trzy centymetry.
Wysokość tego klocka też jest trzy centymetry, czyli to jest kwadratowy taki klocek. Też mamy również w ofercie te klocki szersze, czyli szerokość tego klocka jest około sześć i pół centymetra, bo też mieliśmy informację od naszych hodowców, że gołębie lubią sobie położyć się tymi mostkami, oprzeć się bezpiecznie i dlatego też jest wariant oczywiście wykonania dla Państwa, przygotowania tych siodełek z szerszym tym siedziskiem tak zwanym. Ten regał, drodzy Państwo, ma trzydzieści stanowisk. Te stanowiska są wykonane w taki sposób i przedstawione, jak tutaj widzicie, drodzy Państwo. Waga tego regału to jest około prawie trzydzieści kilo, dwadzieścia osiem siedemset dokładnie, czyli my pakujemy ją w jedną przesyłeczkę dla Państwa, wysyłamy oczywiście firmą kurierską i Wy, Szanowni Państwo, po otrzymaniu tej przesyłki od nas macie gotowe wszystkie produkty, komponenty do mo-, własnego montażu. Montujecie bardzo szybko, bo jest to bardzo prosty montaż i w kwocie około dwieście złotych już z przesyłką pobraniową dla Państwa, bo mówię, ta cena jest na dzień dzisiejszy. Oczywiście te ceny należy zawsze sprawdzić przed kontak-, przed w ogóle przed zainteresowaniem, przed złożeniem zamówienia, bo wiadomo, czym dalej, czym dłuższy okres, y, tego filmiku, który dla Państwa przygotowaliśmy, te ceny mogą ulec zmianie. Na tą chwilę jest dwieście złotych koszty pobrania. Jest dla Państwa dostępny od ręki. U nas, drodzy Państwo, nie musicie czekać, nie musicie przygotowywać, nie wiem, prosić się wręcz producenta. U nas, jeśli mamy dla Państwa przygotowaną jakąś ofertę, jest na stanie magazynowym, czeka na Państwa. Możecie Państwo dokonać zakupów w trzech etapach, czy przez to aukcja nasza na Allegro, na naszym sklepie internetowym. Również oczywiście zapraszam do kontaktu telefonicznego do mnie między innymi pod numerem pięćset trzy trzysta sześćdziesiąt trzy sto czterdzieści siedem. Oczywiście czekamy na Państwa też sugestie. No i oczywiście serdecznie zapraszamy.